I panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze, pracownicy wojska, szanowni państwo. Dziś obchodzimy wasze święto. Święto Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych. Na co dzień wykonujecie szczytną misję przygotowania Wojska Polskiego do obrony granic, do obrony obywateli Polski oraz właściwie wypełniacie zobowiązania sojusznicze. Wasze wielkie doświadczenie jest wojsku potrzebne i powinno być wykorzystane w służbie dla państwa. Ten dzień to dobra okazja, aby podsumować wszystko, czego wspólnie dokonaliśmy w ostatnim czasie i zastanowić się nad wyzwaniami, które na nas jeszcze czekają. Za naszą wschodnią granicą zaczyna się wielki obszar niestabilności. To także obszar imperialistycznych ambicji i ofensywnych zbrojeń, skąd raz po raz docierają do nas pogróżki i próby destabilizowania bezpieczeństwa międzynarodowego. 10 lat temu prezydent Lech Kaczyński, wypowiadając słowa: wiemy świetnie, że dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj, na Polskę, realnie ocenił zagrożenie i wskazał strategię obronną naszego kraju. Żaden kraj na naszym kontynencie nie może czuć się dziś bezpiecznie, jeśli wspólnie nie stawimy czoła tym zagrożeniom. Podstawowym filarem bezpieczeństwa Polski są nasze siły zbrojne. Niezwykle istotne jest konsekwentne budowanie i wzmacnianie już istniejących zdolności do ochrony suwerenności Polski. Są to nasze najwyższe priorytety. Dziś ochronę Polski oprócz naszych sił zbrojnych stanowią gwarancje sojusznicze i współpraca w ramach NATO, wsparte potencjałem militarnym Stanów Zjednoczonych. Rozwój Sojuszu Północnoatlantyckiego wymaga solidarnej i odpowiedzialnej postawy każdego z członków, w tym także przeznaczenia na wspólną obronę odpowiednich środków. Pod tym względem Polska może być dla wielu sojuszników wzorem. Wydatkujemy na ten cel 2% naszego PKB. Według NATO zagrożenia i ataki cybernetyczne będą coraz częstsze, bardziej złożone i potencjalnie niszczące. Dlatego bezpieczeństwo cybernetyczne to także wspólna sprawa sojuszu. Kolejne wyzwanie to zapewnienie skutecznej wspólnej obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Polska aktywnie wspiera budowę systemu, którego częścią jest amerykańska baza antyrakietowa w Redzikowie. Kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa Polaków i całego naszego regionu ma też obecność sojuszniczych wojsk lądowych. Teraz zabiegamy o stałe bazy Armii Stanów Zjednoczonych w Polsce.
Zgłaszając tę propozycję, Polska jest gotowa ponosić część kosztów stacjonowania wojsk Stanów Zjednoczonych. Otwarcie deklarujemy to w rozmowach z naszymi amerykańskimi przyjaciółmi. Patrzę w przyszłość optymistycznie, choć to kwestia, która wymaga czasu. Moje rozmowy w Waszyngtonie potwierdziły, że nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi są dziś lepsze niż kiedykolwiek wcześniej. Amerykanie chcą wzmacniać swoją obecność wojskową na wschodniej flance i to właśnie nas uważają za swojego kluczowego, solidnego i zaufanego sojusznika. W sprawie utworzenia w Polsce stałych baz możemy liczyć na przychylne stanowisko w amerykańskim Kongresie. Poparli nas także nasi bałtyccy partnerzy, Litwa, Łotwa i Estonia, którzy doskonale rozumieją, że chodzi o wspólne bezpieczeństwo. Inwestycja w rozwój infrastruktury mającej służyć pobytowi amerykańskich wojsk jest także inwestycją w nasz rozwój cywilizacyjny. Postrzeganie Polski jako kraju bardziej bezpiecznego to silny bodziec wzrostu dla naszej gospodarki, a na stacjonowaniu amerykańskich wojsk znacząco skorzysta lokalna infrastruktura cywilna, handel i usługi. Równocześnie zabiegamy o powiększenie sił szybkiego reagowania Sojuszu Północnoatlantyckiego. Po czerwcowym spotkaniu grupy B9 w Warszawie przyjęliśmy wspólną deklarację, w której oczekujemy, że szczyt NATO w 2018 roku powinien jeszcze bardziej wzmocnić jedność sojuszu oraz wypracować kompleksową odpowiedź na współczesne zagrożenia bezpieczeństwa, w tym zagrożenia hybrydowe, w obliczu których stanęli nasi sojusznicy. Na lipcowym szczycie NATO w Brukseli wspólnie z naszymi partnerami wystąpimy z inicjatywą gotowości bojowej zwaną programem 4x30. Ma ona zapewnić, że do 2020 roku siły sojusznicze będą dysponowały 30 batalionami zmechanizowanymi, 30 dywizjonami lotniczymi i 30 okrętami gotowymi w razie potrzeby do podjęcia działań bojowych w ciągu 30 dni lub szybciej. Będzie to sygnał dla całego świata, że NATO coraz bardziej jest spójne i sprawne i że nie poprzestajemy na ustaleniach ze szczytów w Newport i w Warszawie, tylko idziemy dalej. Raz jeszcze podkreślam, że jesteśmy aktywni w NATO. Oprócz misji, w których uczestniczymy, jesteśmy także gospodarzem w Szczecinie dowództwa Korpusu Północny Wschód. Od września przejmujemy dowództwo w tym korpusie. Dowódcą korpusu zostanie generał broni Sławomir Wojciechowski.
Szanowni Państwo, w dzisiejszym świecie postępująca cyfryzacja sprawia, że zdolność do obrony własnych sieci i systemów teleinformatycznych stanowi jeden z fundamentów bezpieczeństwa narodowego. O cyberbezpieczeństwie i cyberobronie możemy mówić jako jednym z najważniejszych wyzwań dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dlatego pracujemy nad projektem sformowania Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. Dodatkowo na moje polecenie w resorcie obrony narodowej od marca intensywnie pracuje zespół, którego zadaniem jest dokonanie analizy i przedstawienie rekomendacji dotyczących wszystkich sfer aktywności MON w zakresie cyberbezpieczeństwa, informatyki, teleinformatyki i kryptologii. Chodzi zarówno o kształcenie i pozyskiwanie najlepszych specjalistów, jak i o wzmocnienie bezpieczeństwa teleinformatycznego, właściwą alokację zasobów, pozyskiwanie zdolności i formowanie struktur zdolnych do przeciwstawienia się bieżącym i przyszłym zagrożeniom. Wkrótce rozpoczniemy prezentowanie projektów składających się na kompleksowy program rozwoju naszego potencjału. Chcę bardzo mocno wykorzystać także możliwości wojskowych uczelni wyższych i instytutów badawczych. To miejsca, w których kształcić muszą się najlepsi z najlepszych. Wojskowi i cywile rozumiejący uwarunkowania bezpieczeństwa państwa. To tam w sposób naturalny rozwijać się powinna polska innowacyjna myśl techniczna. Pamiętajmy o tym, że internet i GPS to wynalazki, które zawdzięczamy rozwojowi technologii wojskowych. W naszych szeregach mamy wybitnych informatyków, którzy znajdują się w czołówce państw NATO. Przypomnę, że w tym roku polscy wojskowi informatycy zajęli wysokie miejsce w ostatniej edycji ćwiczeń organizowanych przez Sojusznicze Dowództwo do spraw Transformacji NATO w Norfolk. Panie i panowie oficerowie, żołnierze, niezależnie od współpracy w ramach NATO i gwarancji sojuszniczych, podstawowym filarem bezpieczeństwa Polski są nasze własne siły zbrojne, których liczebność ma docelowo wzrosnąć do 200 tysięcy. Dziś mogę potwierdzić informację o kluczowym znaczeniu dla naszej obronności. Sformujemy czwartą dywizję Wojska Polskiego stacjonującą na wschód od Wisły. Ta nowa dywizja jest niezbędna dla naszego bezpieczeństwa, gdyż rząd PO w 2011 roku rozformował pierwszą warszawską dywizję zmechanizowaną, ignorując rosnące zagrożenie ze wschodu. Trwają prace nad rozmieszczeniem poszczególnych jednostek, wyposażenia ich w sprzęt i uzbrojenie oraz nad planami użycia operacyjnego tej dywizji. Będą ją tworzyły brygady zdolne do skutecznej operacji obronnej. Sformowanie tak dużego związku taktycznego to jednak proces złożony i wymaga czasu. Dlatego przeprowadzimy go w kilku etapach, zgodnie z procedurą NATO.
Nowa dywizja będzie strzec nas na tym kierunku ramię w ramię z wojskami obrony terytorialnej, które obok wojsk operacyjnych są ważną częścią składową zdolności obronnych państwa. Dziś mam dobrą wiadomość dla wszystkich ochotników do Wojsk Obrony Terytorialnej. Już w przyszłym roku będą się mogli szkolić do służby w tym rodzaju wojsk we wszystkich województwach. Przypomnę, że terytorialsów ćwiczymy już od ponad roku. Dotychczas utworzyliśmy 13 brygad i właśnie rozpoczynamy formowanie 4 ostatnich, które powstaną do końca 2018 roku. Do końca 2019 roku będziemy już mieli struktury wszystkich 17 brygad w całej Polsce. Do końca 2021 roku całkowicie skompletujemy kadrę, a w 2025 roku wszystkie brygady osiągną pełną gotowość do działań. Żołnierze WOT muszą być dobrze wyszkoleni i umieć skutecznie współdziałać z wojskami operacyjnymi. To jest niezwykle istotne, podkreślam. Skutecznie współdziałać z wojskami operacyjnymi. Dlatego już na przełomie roku ruszy Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej w Toruniu. Dobrą współpracę potwierdziły wspólne ćwiczenia, które miałem sposobność obserwować w Nowej Dębie i w Nowym Mieście nad Pilicą. Stale modernizujemy polskie wojsko. Do końca 2019 roku siłom zbrojnym dostarczymy 67 kołowych transporterów opancerzonych Rosomak, 5 kompanijnych modułów ogniowych Rak, dywizjonowy moduł ogniowy Regina, w tym 24 haubice Krab, 36 samobieżnych przeciwlotniczych zestawów rakietowych Poprad, 27 mobilnych modułów stanowiska dowodzenia. Zmodernizujemy także 72 czołgi Leopard, a także dwa radiolokacyjne zestawy rozpoznania artyleryjskiego Liwiec. Dostarczymy także prawie 5000 karabinów szturmowych Beryl oraz ponad 1000 karabinów maszynowych UKM 2000P. Nie ulega jednak wątpliwości, że zakup amerykańskich rakiet Ziemia-Powietrze średniego zasięgu Patriot w ramach programu Wisła był największym skokiem technologicznym naszego wojska. Dla bezpieczeństwa Polski nie ma sprawy ważniejszej niż skuteczna obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa. Bezpieczeństwo nie ma ceny. A my kupiliśmy system w wersji najnowocześniejszej na świecie, który dopiero wchodzi na wyposażenie Armii Stanów Zjednoczonych. Obecnie prowadzimy zaawansowane negocjacje drugiej fazy programu. Zakup Patriotów otworzył nam także drogę do realizacji programu Narew, czyli wyposażenia naszej armii w przeciwlotnicze baterie rakietowe krótkiego zasięgu nowej generacji.
Do niszczenia samolotów, śmigłowców i rakiet wroga. Oba te programy są ze sobą ściśle związane i wzajemnie kompatybilne, tworząc kolejne warstwy naszego systemu obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Chcemy, żeby program NAREW był realizowany przez polski przemysł obronny. Swoją propozycję przedstawiło już konsorcjum NAREW, którego liderem jest Polska Grupa Zbrojeniowa. Bazuje ona na najlepszych rozwiązaniach europejskich i światowych. Z całą stanowczością chcę powiedzieć raz jeszcze to, co podkreślałem we wcześniejszych wystąpieniach. Nie rezygnujemy z żadnego zapowiedzianego programu modernizacji naszej armii. Zakupów nowoczesnego uzbrojenia będziemy dokonywać w logicznej kolejności, po korzystnej cenie. To bardzo poważne inwestycje w bezpieczeństwo Rzeczypospolitej i dlatego poprzedzamy je niezwykle starannymi analizami. Pochopne szastanie pieniędzmi, rzucanie datami w celach PR-owych, jak robili to moi poprzednicy, byłoby skrajnie nieodpowiedzialne i psułoby negocjacje. Dla dobra sił zbrojnych, aby uzyskać jak najkorzystniejsze oferty, będę konsekwentnie stosował zasadę, że o szczegółach kontraktów zbrojeniowych Ministerstwa Obrony Narodowej będę informował po ich podpisaniu. Opozycja, która dziś próbuje nas krytykować za rzekome opóźnienia, powinna sama spojrzeć w lustro. My w tej chwili musimy naprawiać jej błędy i zaniechania. Szanowne panie i panowie oficerowie, żołnierze, wojna na Ukrainie uświadomiła nam, że dla dzisiejszego pola walki kluczowe znaczenie mają wojska rakietowe i ciężka artyleria dysponująca wysokim potencjałem odstraszania przeciwnika. W ramach programu Homar podjęliśmy ambitny plan pozyskania wyrzutni rakietowych. Przy okazji przypomnę, że rząd PO jeszcze w 2012 roku obiecywał nam pierwsze dostawy wyrzutni Homar w roku 2015. Niestety tego również nie zrealizował, podobnie jak wielu innych obietnic. Rozmawiam także z naszymi partnerami na temat pozyskania rakiet średniego zasięgu. Ten sprzęt ma służyć odstraszaniu przeciwnika. Chcemy również jasno określić, które śmigłowce dla polskiego wojska są nam potrzebne w pierwszej kolejności, a które zakupy mogą poczekać. Pamiętamy, że projekt zakupu śmigłowców specjalistycznych i wielozadaniowych przygotowywano w latach ubiegłych w zupełnie innej sytuacji geopolitycznej, gdy PO chciała stworzyć armię przeznaczoną głównie do operacji ekspedycyjnych. Nasi poprzednicy stawiali na dobre relacje z Rosją. Wystarczy przypomnieć, że były premier Donald Tusk prezydenta Putina nazywał naszym człowiekiem w Moskwie. Politycy Platformy byli przekonani, że ze wschodu nie należy spodziewać się żadnego zagrożenia. Utrzymywali się w tym przekonaniu nawet po rosyjskiej agresji na Gruzję. Polskie wojsko przygotowywali tylko do udziału w misjach pokojowych. Tam śmigłowce rzeczywiście odgrywałyby kluczową rolę.
Moim priorytetem jest zakup nowych śmigłowców do zwalczania okrętów podwodnych. Inspektorat Uzbrojenia przygotowuje już zaproszenia dla potencjalnych wykonawców na składanie ofert ostatecznych. Za kilka miesięcy ogłosimy postępowanie na pozyskanie nowych śmigłowców uderzeniowych w ramach programu Kruk. Jeszcze raz chcę podkreślić, że wycofanie zaproszeń w postępowaniu na część śmigłowców dla wojsk specjalnych nie oznacza, że rezygnujemy z całego programu śmigłowcowego. Przypominam, że wojska specjalne dysponują najnowszymi śmigłowcami w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Zdajemy sobie także sprawę, że konieczna jest modernizacja marynarki wojennej. Perspektywę jej rozwoju przedstawię przy okazji Święta Marynarki Wojennej w Gdyni w najbliższą niedzielę. Oprócz zasobów finansowych potrzebne są jeszcze odpowiednio przygotowane i zorganizowane zasoby ludzkie, a także przejrzyste procedury ich działania. W Ministerstwie Obrony Narodowej trwają zaawansowane prace nad powołaniem Agencji Uzbrojenia. Dzięki niej nastąpi centralizacja funkcji analitycznych, zakupowych, offsetowych i badawczo-rozwojowych. Uprościmy także proces decyzyjny i procedury zakupu wyposażenia dla wojska. Szanowni Państwo, zasady sztuki wojennej jasno określają, że w armii powinna obowiązywać jednoosobowa odpowiedzialność za dowodzenie. Obecne rozwiązania wprowadziły paraliż decyzyjny i chaos kompetencyjny oraz strukturę zupełnie nieprzystającą do standardów NATO. Wspólnie z Biurem Bezpieczeństwa Narodowego opracowaliśmy projekt zmian w systemie kierowania i dowodzenia siłami zbrojnymi. Projekt znajduje się w uzgodnieniach międzyresortowych. Chcę jednak podkreślić, że pomimo iż pierwsze zmiany wejdą w życie już w 2019 roku, to cała reforma będzie wprowadzana stopniowo, tak aby nie zakłócić bieżącego funkcjonowania wojska. Dowództwo musi być bowiem w każdej chwili gotowe do obrony kraju. Szanowni Państwo, osobna kwestia to liczebność naszej armii. Po 1989 roku była ona coraz mniejsza i u schyłku rządów PO-PSL liczyła już tylko ponad 90 tysięcy. Z wojska masowo odchodzili żołnierze i oficerowie. Nawet po rosyjskiej agresji na Gruzję likwidowano jednostki na wschodzie kraju. My tę tendencję zatrzymaliśmy niemal natychmiast, również dzięki zwiększonym nakładom na wojsko. Przypomnę, że w tym roku przeznaczyliśmy na siły zbrojne rekordową kwotę ponad 41 miliardów złotych, o 10% więcej niż rok wcześniej. W ramach tych środków planujemy nie tylko modernizację naszej armii, o czym już wspomniałem, chcemy także zadbać o sytuację socjalną wojska. Dosłownie w najbliższych dniach do 30 czerwca bieżącego roku planujemy podwyżki dla pracowników cywilnych wojska z wyrównaniem od 1 stycznia. Przeznaczyliśmy na ten cel 114,5 miliona złotych. Dla żołnierzy zawodowych planujemy podwyżkę od początku roku przyszłego.
Trwają prace nad projektem zmiany ustawy o weteranach. Rzeczpospolita Polska nie może pozostawić samym sobie obywateli, którzy poświęcili dla niej zdrowie, służąc na misjach. Ma to także kluczowy wpływ na morale naszych żołnierzy. Musi istnieć system opieki gwarantujący tym osobom i ich rodzinom godne życie. Panie i panowie oficerowie, żołnierze, polski przemysł obronny jest kołem napędowym polskiej gospodarki. Daje miejsca pracy tysiącom Polaków i dostarcza polskiemu wojsku nowoczesny sprzęt. Tylko w 2018 roku z PGZ pozyskaliśmy m.in. kolejny kompanijny moduł ogniowy moździerzy samobieżnych RAK na podwoziach Rosomaka oraz zestawy radiolokacyjnego rozpoznania artyleryjskiego Liwiec. Sektor zbrojeniowy wymaga innowacyjności, bez której uzyskanie przewagi technologicznej nie jest możliwe. Niestety większość kolejnych rządów po transformacji ustrojowej nie przykładała wagi do polskiego przemysłu obronnego, wierząc w mit o powszechnym rozbrojeniu. Na to nie ma naszej zgody. Dlatego inwestujemy w nasz przemysł obronny i konsolidujemy go, aby stał się bardziej wydajny. Przykładem naszej troski o rozwój polskiego potencjału zbrojeniowego może być fabryka amunicji i prochu w Pionkach. Na naszych oczach przestarzały zakład z infrastrukturą jeszcze sprzed II wojny światowej zmieni się wkrótce w nowoczesne przedsiębiorstwo. Kolejnym przykładem jest Huta Stalowa Wola, która na koniec 2017 roku osiągnęła przychody ze sprzedaży w wysokości 858 milionów złotych. W porównaniu do roku poprzedniego kwota jest wyższa o blisko 250 milionów złotych. Panowie generałowie, panie i panowie oficerowie i podoficerowie, żołnierze Wojska Polskiego, pracownicy cywilni wojska. Mamy jasno określony cel, do którego dążymy. Narzędzia, aby te zmiany skutecznie przeprowadzić i poczucie odpowiedzialności za bezpieczeństwo wszystkich Polaków. Czasy się zmieniają, ale wartości pozostają te same. Odwaga, honor, poświęcenie i sumienność. Te przymioty towarzyszyły polskim żołnierzom od zawsze. Ten niezłomny duch nie został złamany ani w trakcie pierwszej, ani w trakcie II wojny światowej. W tym roku świętujemy stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. Po 123 latach zaborów, niewoli naznaczonej walką, cierpieniem i wysiłkiem wielu pokoleń Polek i Polaków, nasz kraj odzyskał niepodległość. Chciałbym, abyśmy świętując tą niezwykłą rocznicę i wspominając wydarzenia oraz bohaterów, którzy doprowadzili do tego, że Polska jest niepodległa, patrzyli również w przyszłość. Przede wszystkim na wyzwania, które nas czekają oraz na zobowiązania, które mamy wobec ojczyzny. Dziękuję.